Cześć widzowie, czekajcie. Dobra widzowie, już jesteśmy po chwili. La, laga miałem, wywaliło mi wszystko. Ale już jesteśmy, dobra. Ja jestem C H dwa i linia. Tu ktoś na niewidzie jest. Gdzieś tu jest. O Jezu, jakiś diaks wyszedł.
Eee,
Dawajcie widzowie.
a jak ty miałeś, ty miałeś nim o... Nie.
Okno Koskar. Zabiłem, mam różę. Goni mnie.
Chyba bijecie teraz.
Ta. Ale oram się ma Bartiach.
Ubij.
Dobra. Jakiś netherite go zaczął bić. Zoram. Free róża.
Ja będę miał chyba kogoś poza linią. Poza wyborem. A
Dobra. Nie zorałem z tym. Teraz każdy ma niewidę.
ja się typa wziąłem.
Każdy ma niewidkę.
Wiem, bo ja też. To trudno rozróżnić.
To w sumie takie średnie trochę.
Moje upier...
Że każdy ma niewidkę. Nie wiem. Dobra, wychodzę. Kurde, jakiś dobry typ mnie bije.
O!
Tu się serc nie traci, nie?
Ale nie traci. Jest, mam rurę.
No. Ej, to ja ściągam seta.
Wolałem jak była strefa. Ja o wiele bardziej lubiłem jak była strefa niebezpieczna. Bo ja wtedy farmiłem.
Bartiach, już się tepam. Dawaj idziemy na R T P, nie wiem.
E, co? Sera.
Dawaj na R T P. Dobra.
To, to jest to
T P A C gwiazdka.
Ja już się zniknąłem.
Skąd ty masz nedebanie? Ty masz...
T P A.
Ej, Bartiach! Ty masz jedną część, którą mi akurat do seta brakuje. Ty jesteś cy, sy, sy?
Weź mi tepnij.
Już. On akurat tą część, co mi brakuje do seta.
Tak,
Full neder.
O.
Ja pierdzielę.
Nasty. Ja będę sobie sprawdzał klan.
No zobacz jego klon.
Ej, chory ten. To jest chory ten klan, on ma raz, dwa,
To jest skin? Aha.
dwanaście osób w nim jest.
siedemdziesiąt pięć na pięć?
A jakie było? siedemdziesiąt pięć,
piętnaście.
czterdzieści.
Ci, co to zgadują, to pewnie kalkulator w ręce.
Ja za...
On mówi, że to jest skin. Ta, to jest skin.
Nie wiem.
O kurde.
A. Co?
Te, tepa się jakiś defektyw.
Ty, co?
Ej, to to jest w sumie git. Tepłem.
Ej, jak będzie atakował, to z...
Tepnij, ja widz. Dobra, to widz.
Co zabija?
A zabijamy go, on jest jakiś dziwny.
To co robi?
Bije kolegę.
E, e, e.
Bartiach, zakładaj seta.
Kolegę! Ej, tepną dwóch kolegów.
O, ja, ja zabiłem Bartiacha, dobra. To nie będziemy straty, ja ci oddam serce, Bartiach. I mam twoj, twoją klatę i tak dalej. Oraj, oraj, oraj.
Bijemy.
Ja zorałem.
Ja nie soram. Chyba że będę miał wodę.
Wiedziałem, że on jest jakiś dziwny. No ja laga mam.
Ej!
Nie no, kurde.
Walnęli cię?
Nie, ja zorałem.
Walnęli? Ja też soram na ludzie.
Ja z... No, to są takie bambiki.
Oni mi odrzucili.
Oni nie ogarniają.
O!
Ej, w sumie fajny taki skin. Można...
To idę na stronę.
Ej, można dużo osób tak zabić.
No właśnie to jest O P.
Właśnie do tej taktyki, co ty mówisz, nie?
O P by się... No. To jest
Dobra, ja jestem R T P, możesz się tepać.
No.